Ej, serio? Ej, serio? <laughs>
Dajemy ogień! Kurwa, nie wejdę.
Powiem ci tak, Podkarpacie to jest stan umysłu. To jest wolność.
No, tu jest taka droga, że tylko my tu na grzyby jeździmy, bo nikt inny nie da rady, wiesz?
O. Kurde, co te Fiaty potrafią? Ej, ej.
Idzie, idzie, poszedł! jeden dziewięć zwykły diesel.
Na ładzie postawiony niwy.
No, ładzie niwie.
Słuchajcie, jest to też wyjątkowy odcinek, rozpoczęta kooperacja sto dwadzieścia pięć P razem z Jarzyna Film. Kooperacja, możecie sobie kupić ciuchy, e, możecie sobie kupić różne gadżety, nie będę o tym mówił, bo teraz to co najpiękniejsze to tutaj właśnie się dzieje, więc zapraszam Was na odcinek, link znajdziecie poniżej i kod rabatowy w komentarzu. Wracamy do zabawy, jest pięknie.